Dzień dobry. W piątek. Dzisiaj straszny wiatr, 60 na godzinę i ma troszeczkę tylko zelżeć. I jest 26 stopni, więc zimno. Może troszkę zelży, to pojedziemy gdzieś, bo na razie to niebezpiecznie jechać nawet skuterem. Podmuchy strasznie mocne. Normalnie sztorm na Bałtyku. Zatrzaskują się tu klamki. Ała, no, otwieraj. I znowu do wyra. Ćwiczenia się odbywają. Tu normalnie zamieniliśmy swoje 20 metrów, 15 w siłowni, bo wiatr wieje na dworze. O, pompeczki dajesz mała, bo gruba już jesteś. No, mała, na głowie musisz stanąć, żeby było dobrze. A tu kokosiki. Nasze trzymamy na... Dzisiaj jest święto jakieś oni mają. Po ćwiczeniach obowiązek. Przykry obowiązek, cholera. 22 grudnia, piątek dzisiaj jest. U nas już jest rano, u was 6 godzin wstecz, czyli środek nocy. Lecimy pływać trochę w tym wietrze. Basenik wyczyścili. O, panie. Troszkę listków nawpadało, ale to przeżyjemy. Patrzcie, jakie ładne kwiatki. U nas takie sprzedaje się za gruby szmal, a tu rosną same. No, same może nie, dbane są przez tutejszego ogrodnika, bo przyjeżdża taki pan codziennie, podlewa. O, i takie pokoiki jeszcze raz wam pokażę. Fajne. A wspomnę jeszcze, że w Wietnamie byłem w 19 roku, w grudniu również, czyli 4 lata temu, przed pandemią. <laughs> No, a wcześniej w Tajlandii, trzykrotnie bodajże. I no, i to Azja moja. Jeszcze Filipiny by się przydało kiedyś może. Może się uda. Wow, ale wietrzysko naprawdę.
Także ja prowadziłem wcześniej taki tryb życia, wiecie, od praca, podróże, praca, podróże, bo trzeba było zarobić na to. I także zwiedziłem x miejsc na świecie. Może na świecie takim dalekim całkiem nie, bo Azja jest najdalej, ale Europa to zjechana od zachodu po wschód i plus północ, południe. Wszystkie kraje w zasadzie. I to samochodem bardzo często i dużo. Nawet offroadowe wyprawy się kiedyś odbywało po Karpatach rumuńskich. No i ten Nordkap słynny, jakby, który zdobyłem, czyli przylądek północny Europy plus przylądek zachodni. W Portugalii też byłem, nawet ze swoim synem wtedy już, więc to niech będzie zagadką dla was. <laughs> A i jeszcze dziękujemy za dobre słowo wszystkim, którzy pozytywnie odbierają nas jako parę z Ewą. No, macie rację często pisząc tam, że się znaleźliśmy, bo bardzo trudno, żeby takie dwie osoby indywidualności się odnalazły, jakby tak drugą taką swoją osobę podobną bardzo do siebie, co skutkuje, no czym skutkuje? No brakiem jakichkolwiek momentów, stanów zapalnych tego bycia razem, bo się doskonale rozumiemy w każdej płaszczyźnie, w każdej płaszczyźnie, więc nie ma punktów, które mogłyby powodować jakiekolwiek no, nieporozumienia, może tak. Tak to wygląda, dlatego się spokojnie nam żyje razem we dwójkę. Mamy podobne bardzo marzenie, widzenie świata. Wszystko podobne bardzo. <laughs> A oczywiście nie było nam to dane od razu. Mamy swoje po pół wieku już lekko. Ja to już w ogóle więcej niż pół wieku. I mamy bagaż doświadczeń różnych, z ludźmi tak samo, więc wiemy, co jest ważne, co jest ważniejsze w byciu razem, tak? I nie ograniczaniu się w żaden sposób. Także to jest na pewno benefit wieku, czyli ta wiedza, jak postępować, jakim być człowiekiem, żeby było dobrze, między innymi w związku. Ale szczegóły takie to Ewa na swoim kanale, tam ma chyba filmik na TikToku. Wszystko jest stanem umysłu, TikTok. Wejdźcie do niej, tam ona czasami mówi coś na ten temat. No, podmuchy potężne są.
No, trzeba się gdzieś ruszyć zaraz i tak. No, szykujemy się do wylotu, znaczy wyjazdu z kweterkiem. Koszulka, kąpielówki, bo spodnie jeszcze krótkie mam w kufrze skuterka. Ewa też. Sandałeczki jakieś tu naszej buciarni. Sandały się sprawdzają najbardziej, jak klapki to prawie wcale. Sporadycznie. Bo my dużo chodzimy. Dużo. Może nie tak dużo. Dobra, mała, zamkniesz wszystko?
Zamknąłem.
A ja idę odśnieżyć skuter.
Zbieram buty.
Dobra. Wieje, nie? Wieje! Ja! Jedziemy. Jeszcze się wróciliśmy, bo Ewa okularów zapomniała. O, nie widać ciebie, mała. Dobra. Te takie brązowawe bardziej, te kokosy, to są takie bardziej chyba dojrzałe i ta woda kokosowa. Ja wolę tą z zielonego całkiem, tego kokosa.
To jest taka kwaskowata, nie?
No tak.
Tamta jest cierpka, bardziej cierpka, taka fajna.
No a ta jest, nie, ta jest taka bardziej słodsza jakby. Nie wiem.
Nie, dla mnie taka brzoskwinia jest.
No tak dojrzała bardziej ta woda.
Nie, no mężczyźni mają więcej kubków smakowych, więc na pewno czujesz więcej smaku. O, jaki nos. Nie chcę SPF, no to proszę, to są efekty.
<laughs>
No.
No dobra, przecież to zejdzie, nie?
No ale zostanie
A blizny i facet jak ma, to jest gitara. Dobra, zjedliśmy śniadanie, spadamy na plażę. Podjechaliśmy na cmentarz. Ewa poszła tam w groby patrzeć, jak to wygląda. Ja w gaciach to mi nie wypada. W kąpielówkach. Więc sobie odpuściłem grobowce. Jest 28 stopni, Ewa mówi, że jest zimno i się nie będzie kąpać dzisiaj.
Słyszeli.
W szaliku, bo wiatr wieje, ale już czuję ten skwar.
Już, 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 okej, już, już.
O, nie ma jak to.
Jest dobrze.
O, patelnia.
Tak, o tak.
A to słaby wiatr jest. Wiatr jest północno-wschodni, więc ta część wybrzeża jest lekko osłonięta w jakiś sposób.
Zbieram
I jest gicio. A mniej ludzi troszeczkę dzisiaj, ale tutaj w ogóle jest mało ludzi. Jutro wiemy, jutro 23, jutro wiemy, że większa część Polaków wyjeżdża stąd. A my mamy locik 26, bo my nie z biurem, tylko czarterem, lotem czarterowym.
Tu, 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 tak? Dokładnie tu.
Tak, możemy nawet na tym przy tym leżaku.
Przy leżaczku? Tak. Może nikt nas nie pogoni, biedaków. No dobra, to wchodzimy do wody. Dzisiaj jest piątek. Masaż! Dobra, idziemy na spacer wybrzeżem kości słoniowej, kości wieprzowej i wołowej, nosa świńskiego i uszu wołowych również. <laughs> Wymieniłem wszystkie części, które oni jedzą, w zupach są, nie? I ten, i ogony również. Co tam mała? Stoeta.
Telefon.
Żeby bam nie zrobiły. I spacerek sobie robimy, trekking normalnie. Nie pojechaliśmy do Parku Narodowego, gdzie mamy dosyć blisko w sumie. No bo wiatr po tamtej stronie wyspy jest taki, że okrutny, że niebezpiecznie by było po prostu. Poczekamy, jeszcze mamy. Dzisiaj jest piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Wtorek to już nie. 3 dobre całe dni mamy, żeby jeszcze to zrealizować, bo to trzeba chyba. Chyba że będzie wiało strasznie. To odpuścimy.
Ale już mniej wieje trochę, mam wrażenie. Fajnie.
Mniej tutaj wieje, po tej stronie wyspy, bo to jest zachodnia strona, jest osłonięte wszystko. I dlatego tak mniejsza odczuwalność tych podmuchów kosmicznych. O, mała wchodzi do wody. Niemożliwe. Woda jest za zimna, ma 20, nie wiem ile, ma 28 stopni czy ile. Tyle co powietrze teraz. Normalnie morsowanie. No, ktoś sobie nazwę wpisze w Google, może nie wiem, jak się to nazywa. Tam jakiś stateczek ochrony wybrzeża. No i doszliśmy do jakiejś rzeczki tutaj wartko płynącej. Nie wiemy, co to jest za rzeczka. A tu przy okazji, zobaczcie, ląduje jakiś. Wiatr mu nie przeszkadza za bardzo. A to wygląda jak ten w Jelitkowie potok. Nie wiem, jak to się nazywa ten Wielitkowski potok, czy jak? No inaczej, ale podobnie wygląda nawet, więc... No ale tu wartki strumień jest tego.
Tak to wygląda, w miarę czysta ta woda.
Głęboko, dość głęboko.
A tu jeszcze ktoś się budował i nie wybudował. Ostatecznie też tutaj bankrutują pewnie, albo nie kończą inwestycji z jakiegoś powodu. Widać, że to stoi.
Dobra.
Co mało. Idziemy? O, idziemy na masaże. Masaże 150 tysięcy pół godziny kosztuje. Czyli 16 plus 8 to jest 24 zł pół godziny. No to tak dosyć tanio, bo godzina to już by było drogo, bo po 300 tysięcy.
Bo ja po 15 minutach będę tam być.
Nie, pół godziny to jest tak akurat moim zdaniem. Godzinę to by się zanudził.
Pokaż, panie. Czekaj.
Dobra, jesteśmy. Przyszliśmy do salonu masażu pod chmurką. O, idzie już pani. Tam. Head tu? Tu, głowa, tu. W tą stronę czy w tamtą? Tam, okej. <laughs> Okay.
Làm có nửa tiếng rồi Đào ơi. Dạ. Ờ, cho mẹ nó đi khi sao giờ?
Gdzieś mała. Pani opłuczkuje nóżki. Mało, mało. Leżymy. I leżymy.
Co?
I leżymy.
Co? <laughs> Będziemy tacy sami?
Co?
Wyjdziemy stąd tacy sami?
No, dlaczego mała? Będziemy...
Dobra.
O, ja już tu.
O nie.
O, taki już to miał.
O nie.
Mokry.
Nie zgadzam się.
Tính 10 phút đi. Ừ, lo sửa soạn cho người ta. Ờ.
Ojoj.
Dobra, kończymy. Ewa jeszcze kończą.
<laughs> Ok, 40 minutes more.
Miłe panie. Hej. No, opuszczamy masaż i jak było? Wrażenia jakie?
Dobrze.
No, fajnie, nie?
No, pani tam dziwne rzeczy zrobiła w moim kręgosłupie.
Pół godziny. Co? Ale no to taki masaż całego ciała, fajnie, przyjemnie. Czyli paluszki u rąk i u nóg, tak wszystko po drodze było zrobione.
Wszystko?
<laughs> No dupa też trochę przecież. Ale leżałem na plecach. Nie, przepraszam, na brzuchu. No i dosyć tanio, bo 24 zł pół godziny jedna osoba, więc 5 dyszek niecałe zapłaciliśmy za siebie, nie?
Naprawdę, bardzo fajnie.
Warto.
Relaksik fajny.
No, warto. Nawet godzinę by człowiek poleżał, nie?
Tak.
No dobra, to idziemy. Także widzicie, tanio dosyć masaże na plaży i to na plaży, bo gdzieś na mieście mogłoby być jeszcze mniej. Na mieście, na naszej wiosce.
Godzina 12 i po kąpielach słonecznych i morskich, tajlandzkich, w zatoce i masażach. Dzisiaj wcześniej wyjechaliśmy trochę. Jedziemy po owoce i zupę z glutaminianem sodu zjeść i z dużą ilością cukru, bo tak to niestety robią. No i tyle, nie? A u was jest godzina 12 minus 6. To jest chyba szósta.
Staram.
To pajdią. Kolejny samolot leci, widzicie tam? O. Przylatują turyści na święta. Stoi nasza maszyna. O. Idziemy opłukać nóżki. Lampiony wiszą jakieś. Tu jeden właśnie spadł. No. O, teraz Ewa się szykuje. No i pakujemy się. Okularki obowiązkowe, żeby nie sypało się w oczy. Kaszczycha dla bezpieczeństwa. Jajeczka, zupeczki. Jest, to widzisz, to jest ten glutaminian.
No.
I oni tego sypią masę do tych zup.
No. Tak.
Proszek ten biały.
Tam są krowy.
Są kawki.
Wow, wow, wow. Oj. To jest węgloza.
Sama węgloza. Miła.
Đó.
A tu są kawki małe.
Tak, widzę.
Dobra, mamy herbatkę, mamy kokosika.
Đây nè, em gửi đi.
To pani płaci. Orzeszki, orzeszki widzę.
Nè, ra má gửi vô nè. Thôi đừng có về cái nhà xe nó. Chồng mình muốn vậy đi.
Orzeszki były?
Pieniądze gotowe. Słomeczki. Co to jest to?
To jest marakuja właśnie.
Marakuja. Mango dojrzałe, mandarynki. Jakieś pomarańcze i coś tam.
I tam jest ta papaja. Ona żółta.
Papaja. To żółto, to biri. <laughs> Papajki tu są.
Madam.
Podjechaliśmy furą pod sam dom. Owoce wniesione. Idę odstawić. Odstawię skuter i pijemy kokosika, nie? Na dzień dobry. Dobra, kokosika dostaliśmy. O kurde. Widzieliście, co się wydarzyło? O, w dupę. A, ciśnienie. O. 13 godzina. A my dopiero kokosika. Drugiego, co prawda. Ta reklamówka śmierdzi plastikiem. O. Takie orzeszki ziemne. Wyczaiłem. Bez glutaminianu sodu chyba są, mam nadzieję. Tak wygląda ta kiełbasa. Słodka cholera, tak nie pasuje do tego wyglądu ten smak. Ale nie chcemy jeść zupy na razie, bo tam jest glutaminian sodu na pewno, a tutaj raczej też. <laughs> Ale mamy kupione już, więc trzeba to zjeść. I to zadanie należy do mnie akurat. Ewa nagrywa filmik, jak można nabawić się niedoborów jedząc takie owoce.
Nieprawda.
Znaczy,
Nieprawda. Wolę już jeść owoce niż glutaminian sodu.
tu jest glutaminian sodu.
O właśnie jak ten osobnik wcina.
Ale ja jestem wierny ketozie. Dobra, zjem jeszcze jeden kawałeczek tej słodkiej kiełbasy chorizo wietnamskiego. Tak jak Ewa mówiła, na święta robią. Więc pojawiło się w sprzedaży. No to kupiliśmy. Pieprzu tu jest i wieprzowiny dużo. I cukru dużo. Tu trwa testowanie owoców.
Tak wygląda w środku.
Ja jeszcze dobiję się awokado, takie ładne, zobaczcie, jest. Tutaj zjem samo. I tym razem dojechaliśmy do centrum tutaj tego miasta. Dong Dong. Tam jest ten targ nocny, na którym byliśmy. Wtedy płaciliśmy Grabem, czyli taksówką 200 tysięcy. A teraz przyjechaliśmy sobie skuterem, bo już się znamy w terenie, jak to jest. I wiadomo, gdzie się jeździ. No i się człowiek już nie boi jeździć tu po azjatyckich dróżkach.
O, tu już byliśmy, co prawda, ale nocą. Zobaczcie, ile tutaj żarł.
Restauracja. Zjadłabym chyba takie różki ma tutaj. Tak, już gotowe jedzonko.
320 tysięcy. Luwa.
Arabica, same same. Same same.
Ten, no, pachnie. O, o.
Đây là big này, đây là mong. Number one.
No, jeszcze różne. Mango suszone. To do samolotu kiedyś brałem. Jak byłem w Wege, w Świege Wege. Owocki gotowe różne. A to te takie 2,20 jakbyś obrane wszystko. Mangosio masz tu.
To jest jeszcze smoczy owoc. Jadłam, ale teraz go nie miałam. Czyli tutaj jest liczi. Masz nasi pokoku.
Czesiowi bym wziął.
No to też, cholera.
O, Kinder Bueno.
Ej.
O, czekolada to. Ach,
Ale to nie jest.
przeżyjemy bez tego, nie mała. Kokosowe, tak jak u nas.
Aha. No.
A to takie słodkie, nie?
Dobra.
Kiedyś były mleko zagęszczone, pamiętasz? No.
No tak, to ja to zjadłam.
Ja też. <laughs> To za komuny było nawet.
To masz, te migdały mamy.
O Jezus, 100 tysięcy, panie, to jest, wiesz co, to jest 20, 7, 16 zł, no.
Co tu jest? 80 tysięcy. No.
Gdzieś tak. No jak u nas. Tak wygląda właśnie nocny market za dnia jeszcze, ale już nas atakują. Pusto. Się szykują na nocny, wieczorny najazd ruskich. Hello. Zupeczki.
Z glutaminianem sodu.
Glutaminian sodu nas odstraszy.
A tutaj leżą.
A tu już jest ten, hodowla.
Czekają.
Jamniczyna czy pudlina.
Wybrać.
Ten taki zabiedzony jakiś.
I tam pincherina jest jeszcze.
Pincherina, o, ten był dobry.
Tam jeszcze dalej leży jakaś kundlina leży.
Na rożen. No.
Nie, no bo to jest tam.
Takie budyneczki po Francuzach jeszcze w centrach zostały. Takie widzicie. No. Przewody tak wiszące to raczej nie po Francuzach. A może. O, pani coś tu piecze. Bułeczki, banany. Tam jakiś ryż się szykuje.
Ewa będzie królikiem doświadczalnym. Jak można przeżyć dawkę węglozy dużą po przerwie? Dobra, może wezmę takiego kokona.
Uległam.
Kamieniczki trochę odnowione tu nawet.
Lody są wege, bo są z mleka kokosowego.
Tak, soczek z granatu chociaż. No to nie jest super jakiś owoc taki ketogeniczny, ale co tam. No, pijemy. Soczek z granatu wyśmienity. Pani nam dała od razu iced tea. I tutaj Ewa kończy węglozę.
Nie kończy, to jest jeszcze będzie trwało.
Połowa.
Połowa.
Ale to w kokosie oryginał?
No, najsmaczniejsze lody, jakie jadłam.
No. Herbatka tak wygląda. Taka ich jakaś pagoda, czy co to jest, nie wiadomo nawet. A tu taki crab house. Proszę. Co on tak się przystawił do nas? No i tym sposobem wróciliśmy z powrotem z Dong Dong. Ewa tam popełniła przestępstwo ketogeniczne. Będzie sądzona.
Nie żałuję niczego.
Będzie sądzona przez swoje jelita. <laughs> No i tyle. Kończymy filmik i widzimy się w sobotę.